Widzowie, siemanko widzowie, to dzisiaj jest drugi odcinek. Niedługo, może już jutro wrzucę ten, albo jeszcze może dzisiaj wrzucę. Widzowie, jutro albo dzisiaj wrzucę ten drugi oczywiście, potem że dzisiaj wrzucę, to zagłosuję na ten, na ten drugi. Ten pierwszy znaczy, bo dopiero tego pierwszego nagram. Nagrałam jeszcze, to jest mój drugi.
Nie no.
A drugi kanał się pytacie. No, może kiedyś zrobię drugi kanał, ale, ale może zrobię kiedyś drugi kanał. O, tak zrobię, ale dopiero. Dopiero potem może się jeszcze nauczyć na perfekt nagrywać.
A może to zrobię nowy kanał za osiem.
Może powiedzieć,
Tutaj. Nie za osiem, tylko za...
za ile? Osiem lajków?
Nie.
A za ile?
Na sto subów.
Dobra.
Albo dwanaście.
Mi sto.
Nie.
A, widzowie, zapomniałam o was.
czterdzieści.
Widzowie. Zapomniałam wcale w ogóle o was, przepraszam. Ale to, widzowie, nie, niedługo. Mm, poczekajcie, pomyślę.
No, no.
Może jutro zrobimy spotkanie. Albo nie. O, w następ, następny ten. Następny ten weekend.
Ja, ja to jutro zrobię spotkanie. O trzynastej. Jak się uda.
Ale muszę, muszę o trzynastej wiesz, możemy o trzynastej wyjść na dwór, do trzynastej nie za bardzo, widzowie.
Eee,
Ale w następnym tygodniu ja zrobię spotkanie, wiecie, widzowie?
za minutkę to odkładamy te kamery, znaczy telefony i idziemy spać. Bo już późno. dwudziesta druga już jest.
No, widzowie.
Dobra, to jest bardzo ciężkie, widzowie, prawda? Tutaj nie można przejść, więc chyba to specjalnie zrobić, prawda, widzowie?
Cały czas patrzę na ten.
A, prawie spadłam, prawie spadłam, prawie spadłam, prawie spadłam, prawie spadłam, prawie spadłam.
Patrzcie.
Prawie umarłam, prawie umarłam. Prawie umarłam, prawie umarłam, prawie umarłam, prawie umarłam. O, teraz nie umrę. O nie, widzowie, chciałam spać. O, papa, widzowie, koniec odgrywania. Pa, pa! No, papa, widzowie.
Kurde, nie mogę dalej.